Wrzesień to ostatni moment na tak zwane letnie cięcie drzew owocowych. Szczególną uwagę należy poświęcić gatunkom pestkowym takim jak śliwy, czereśnie czy wiśnie. Po zbiorach można usuwać pędy, które się krzyżują, nadmiernie zagęszczają koronę lub są po prostu chore. To także dobry czas na przycinanie jabłoni i grusz, jednak należy zakończyć tę pracę do połowy września. Dlaczego? Ano dlatego, że późniejsze zabiegi mogą pobudzić wzrost nowych pędów, które nie zdążą zdrewnieć przed zimą. I mimo iż wrzesień to jeszcze kalendarzowe lato do dwudziestego pierwszego, to meteorologicznie mówimy już o jesieni, która trwa od pierwszego września i również w ogrodnictwie mówimy już o jesiennym cięciu. Jest to ostatni moment, by zająć się żywopłotami, zarówno tymi iglastymi, jak i liściastymi, ale teraz na jesieni mówimy tylko o korekcie kształtu i skracaniu nadmiernie wrośniętych pędów, i które pozwolą roślinom lepiej przygotować się do zimy. Ważne, ażeby tego cięcia nie wykonać zbyt późno, gdyż młode pędy mogą nie zdążyć zdrewnieć i co może zwiększyć ryzyko przemarznięcia. Pamiętajmy również o tym, że róże, zwłaszcza te odmiany, które powtarzają kwitnienie, takie jak te tutaj tu przede mną, wymagają regularnego usuwania przekwitłych kwiatów oraz zaschniętych lub chorych pędów. Dzięki temu krzewy dłużej będą cieszyć oko pięknymi kwiatami. Podobny zabieg można również przeprowadzić na przykład na lawendach, gdzie skrócenie pędów z przekwitłymi kwiatami pozwoli roślinie zgęstnieć i wzmocnić się przed zimą. Wrzesień to także czas na porządki wśród bylin. Usuwanie przekwitłych kwiatów i usychających liści, na przykład u liliowców, nie tylko poprawi estetykę tej rabaty, ale także zapobiegnie rozwojowi chorób grzybowych. Przycinanie takich roślin najlepiej przeprowadzać w pochmurny, ale suchy dzień. Dzięki temu rany po cięciach szybciej się zabliźniają, a ryzyko infekcji zostanie zminimalizowane. Kluczowe jest także używanie ostrych i czystych narzędzi, by uniknąć miażdżenia pędów i przenoszenia chorób.